Okej. Kaczek nie wystrasz! Stasiu, jak wy wszyscy wyglądacie? Wszyscy mokrzy. <laughs> Jak się otrzepał. <laughs> Tasiu, czemu ty taki mokry jesteś? Kaczki najszczęśliwsze, wodoodporne. One już sobie tutaj wędrują. Nie, też są trochę mokre. To aż takie wodoodporne nie są. Te na bagnie są bardziej wodoodporne. Chciałabym zobaczyć, czy zmokły. Nie, te to są suche. Suche jesteście? Tak? Kokolinko! Chodź, Kokolinko! A skąd ty się tu wzięłaś? <laughs> Ej, skąd ona się tu wzięła? Szybko wyskakuj. Leghorn! To jest ten, którego się Leghorn boi. Ja mam dla niego imię. Rosół. Leghorn, gdzie jesteś? Gdzie ty jesteś? Tam? Na górze? Ona się chowa na samej górze. Cześć, Leghorn. Wychodzisz? Widzę, że głodna jesteś. W wolu nic nie ma. Zobaczcie, pusto. Nie czaj się na nią. Trzymam ją na ręce. O, teraz możecie zobaczyć, jaki wkurzony jest. On nawet ma taką twarz wredną. Zobaczcie. Widzicie, jakie on ma wredne oko? Jedzonko mam! Dziewczyny, dziewczyny, jedzonko! A nie spojrzałam, czy jest jajko w środku. Jedzcie, dziewczyny, deszcz zaczyna padać. Za godzinę przyjedzie weterynarz, bo dobrze mówiłam, że ona jednocześnie maruje i jednocześnie się oczyszczała, bo ona wczoraj aż całe nogi miała mokre. I dzisiaj, że tak powiem, urodziła kawałek łożyska, który nie był wyciągnięty. Mała dostała kantar trochę za duży. I urodziła właśnie taki kawałek łożyska wielkości 2 garści. No i musi przyjechać weterynarz, wyczyścić ją, zrobić jej płukankę. No widocznie już tam wszystko zaczęło odpadać i musi wyciągnąć tą resztę, co została. Ona cały czas nie wygląda zbyt dobrze. Schudła. I to bardzo schudła jak na nią, bo ona zazwyczaj ma nadwagę. Widać, że coś jest z nią nie tak, ale jak ostatnim razem mierzył jej gorączkę, to gorączki nie miała. Gorączkę zbiliśmy. A wiem, że maruje, bo ogier szaleje. Wchodzi tutaj na tą ścianę do niej.
Także dlatego wiemy, że jednocześnie ma to i to. Nie wychodzi źrebak, bo pada. I chory byś był. A wy jesteście osłabieni po tym wszystkim. Zobaczcie na jej minę, ona się chyba już wkurza nawet jak źrebak ssie. Mam nadzieję, że z mlekiem jej się nic nie stanie. Bo może być tak, że mleko się zważy i źrebak padnie. Jak zrobią się takie grudki. Babcia mówiła, że pan, który krył swoją klacz mniej więcej w tym samym czasie i one miały termin podobny, tylko że tamta zaczęła rodzić szybciej, to tamta klacz umarła przy porodzie razem ze źrebakiem. Inny pan też miał źrebaczka i ten źrebak w trzecim dniu umarł. Nie wiadomo czemu, wszystko było dobrze i nagle w trzeciej dobie źrebak padł. Z tą naszą małą wszystko jest na razie okej. Ona miała biegunki, ale to wiadomo, jak Epoka dostała leki, zastrzyki, no to to wszystko przez mleko przeniknęło i źrebak miał biegunkę. Zobaczę w ogóle, czy ona je, czy ona chce jeść. No dobra, zjadła. To nie jest chyba aż tak źle. Ale mówię, gorączki nie ma, tylko tyle, że ona się oczyszczała, a nie dostanie zakażenia, bo dostała tyle leków, że nie może dostać zakażenia. Ja też nie wiem, dlaczego on od razu jej nie zrobił płukanki, czy to wszystko tam było tak mocno przytwierdzone do tej macicy, bo on miał naprawdę duży problem, żeby to łożysko odkleić. Ale zobaczcie, że mimo tego, że ona ma teraz tak rozwalony organizm, to i tak chce do ogiera. Myślałam, że nie będzie chciała. No ale ten szaleje, to już wiadomo, że chce. Jeszcze się nie zdążyła oczyścić, a tutaj już do ogiera chce. Natura jest dziwna czasami. Trzymaj, myszko. Teraz czekamy na babcię, bo babcia znowu u lekarza. Mówi, że jak wróci od lekarza, to od razu weterynarz przyjedzie. Czyli może tak za pół godziny do godziny. Patrzcie, leci, leci, zobaczcie, zobaczcie. Widzicie? Mówię, że to jest kogut. Nie? On za bardzo taki jest. Już chce mi psa atakować. Ja naprawdę cię wyniosę do drugiego kurnika. Mi było cię żal, ale już mi nie jest ciebie żal. Widziałeś? <laughs> Jak cię trzymasz to wiadro. <laughs> Tak krzywo. <laughs> Daj ci poprawię, tak. Daj, tak. Zobacz. Tak. O. Arciu, Irka nie widzieliśmy. Ares, zwolnij! Jajka zbijesz. Chodź. Chodź tutaj. Tu, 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 nie, Ares, nie. Powoli i tutaj. Po co chcesz tam iść? Po to jedno jajko? Delikatnie. Bo oddaj mi to lepiej. To bo potrzebujemy jajka. Jest Irek. Irek lubi starsze. Irek się dogadał z tymi kurami. <laughs> Irosław! Irek wczoraj sam wszedł do kurnika, ale potem wyszedł i już nie chciał wejść i Ares go musiał zagonić. I Irek się obraził na Aresa. Znaczy schował się za taczką. <laughs> Irek, nie bój się, nie będziemy gonić.
O, Reksiu się znalazł. Pokaż, Reksiu, jaki jesteś brudny. Pokaż, co ty masz tutaj. Zobaczcie. Z Lilą się bawiłeś? Reksio, czy kulałeś się w ziemi? Reksio lubi się tak wykulać. Pod wozem od koni. Tak, Reksiu? Wiecie, że taka pogoda ma być u nas przez najbliższy tydzień? I powiedzcie mi, jak ja mam nad morze jechać z Aresem? To tylko kaczki lubią taką pogodę. Nie za dobrze wam ostatnio? A ja muszę ciągle psa myć, bo ciągle ma łapy brudne. Tam przyleciały gawrony. Ktoś powiedział, że to gawrony, a nie kruki, ale ja tak z daleka nie widzę, bo one są dosyć duże. Ale czy to gawron, czy to kruk? To ja nie wiem. Nawet nie przybliżę dobrze. Może faktycznie to gawrony. Zobaczcie, co babcia walnęła gęsią na tą budkę. To wygląda jak taka polska kuchnia. <laughs> Na pewno się walnął ten kant, albo ten drugi. Co tam, Elvis? Głowa ci się napuszyła? Jajek wam nic nie zjadło? Chyba nie, co? Babcia im ten koszyk znowu wsadziła w tą dziurę, żeby tam nic nie weszło. A ty? Miałaś na mnie nie krzyczeć. Przecież ty już na mnie nie krzyczałaś. I znowu krzyczysz? No, ja myślę. Co wy się tak cieszycie? Elvis. Elvis się na sucho kąpie. One tak mają przez to, że kilka lat żyły w zamknięciu i nie miały dostępu do baseniku żadnego. O, w bagnie woda jest. Widzicie? Ale fajnie. No to w sumie jak jeszcze tydzień popada. Ale to ładnie wygląda. Zobaczcie, bo tu wszystko zarosło. Takie prawdziwe bagienko się zrobiło. Wy tu fajnie teraz macie. Nie? Na pewno wam się podoba. Podoba ci się Elvis? Ty byś chciał, żeby Krystyny wyszły, nie? Żeby się pomęczył. A Krystyny na jajkach cały czas siedzą. One ledwo wyjdą i on już spokoju im nie daje. I on jest w ogóle za ciężki dla nich. I on za bardzo jak na nie wchodzi, to je przygniata do ziemi. Cześć, Krysia. Dobra. Dzięki za miłe przywitanie. Cześć, druga Krysia. Też na mnie syczy. Dobra, to idę stąd. Papa Elvis. Papa Gąsko. Żebyś nie zmógł mi, bo ty za długo schniesz. Przez to twoje futerko. Uciekamy do stajni, szybko, chodź! Szybko, szybko! Chowajcie się, kury! Te kury to będą dzisiaj wyglądać. Szybko, szybko! Zmokniemy. Wy mi pisaliście, że starsze psy czasami nie gubią podszerstka. I to chyba już się zaczęło. Ares się stał starszym psem. A ja go tak nie lubię w zimowej wersji. On na lato jest taki ładny, ma takie ładne futerko, a teraz jest szary. Tutaj taki jest szary na klacie. Tutaj ma takie brzydkie.
I wygląda grubiej. On nie jest taki gruby. On ma takie ładne wcięcie w talii. No i co ja mam zrobić, żeby on ten podszerstek zgubił? A na zimę go zgubisz? A może ci się pory roku pomyliły, może ty dopiero w zimę zgubisz? Czekamy na babcię i na weterynarza. Ja mam nadzieję, że teraz porządnie ją wyczyszczą i że ona już nie będzie cierpiała. Biedna. Ale zobaczcie, jak to dziwnie idzie. Tutaj niby w macicy się coś dzieje, a wszystko idzie w nogi i w stawy. No dzisiaj nie możemy jej wypuścić, bo bym zobaczyła, jak chodzi, ale przeziębią się. Zacznie padać i ona jest osłabiona. Źrebak jest za młody, żeby w taką pogodę biegać. Mam nadzieję, Arciu, że już naprawdę wszystko będzie ok. Oczywiście nie nagramy wam całego procesu czyszczenia, bo to na pewno będzie źle wyglądało. To będą straszne widoki, Arciu. Ale już mam nadzieję, że raz a porządnie ją wyczyści i już będzie wszystko ok. Arciu, dostaliśmy alert pogodowy, wiesz? A wczoraj jaka burza była u nas i to tak blisko. Nie? Powiedz, Arciu. Aż nie wiedziałeś, co się dzieje. Chciałeś szczekać, bo myślałeś, że fajerwerki? Co się stało? Przewrócił się ktoś? Nie, źrebak wstał. A ty przestań! Ja wiem, że ciężko jest być ogierem, jak klacz jest w rui. Się ciesz, że jesteś tutaj, a nie przywiązany u poprzedniego właściciela, bo tamten trzymał go przywiązanego. I byś na mięso poszedł, a tak chociaż masz życie przedłużone. Co chciałeś? Przestało padać? I co robimy? Zaczniemy coś robić i znowu będzie padało. Zobacz, już pada trochę. Do kurek chciałeś iść? Już zapomniał o gołąbku, gołąb jest zamknięty. <laughs> Nie przypominam mu nawet, bo znowu będzie tam siedział pod tym gołębnikiem. Kury, czemu wy zamieszkałyście na progu? Cio? Kucaki. Kokolinka. Chodź, myszko, do mnie. Chodź, myszko. No koko, tak. Leghorn idzie. A Leghorn nie daje się głaskać. Leghorn tak jak Ares, nie lubi przytulania i głaskania. Kokolinka jest taka uczuciowa, nie? Można przytulać, można głaskać, można leżeć z nią. Arciu, coś słychać. Babcia jedzie? Chodź, zobaczymy, czy babcia jedzie. Chodź. No chodź. Chyba że to pociąg. Co chcesz? Nie mam nic dla ciebie, myszko. A znaleźliśmy piłeczkę. Mika mu ukradła piłeczkę. Nie, to pociąg jechał. Mika ukradła mu piłeczkę i jeszcze zrobiła na niego łała, jak chciał zabrać. Nie, Arciu? A Mika to Jork jak coś. Nie, babcia nie jedzie. To tylko pociąg. Idziemy na pole? Dobra, idziemy na pole. Krakra robi coś. Czy kruki robią krakra? Nie no, ta osoba chyba miała rację, to są gawrony, a nie kruki. To jeśli kruki są jeszcze <laughs> większe, to naprawdę bym chciała takiego kruka wielkiego zobaczyć. Widziałam tylko na nagraniach. Co się dzieje? Kapie ci w oczy. A ty nie lubisz? <laughs> To chodź, to chodź, idziemy z powrotem.
<laughs> Czemu ty nie lubisz deszczu? Ja uwielbiam deszcz, ale jak nie jest za zimno. Ares taki wtedy chodzi ze zmrużonymi oczami i chce wracać. Tasiu, ty zmoknięta kuro. Musimy się z ciebie pośmiać. Pokaż, jak ty wyglądasz. Taka dupka ci się mała zrobiła. <laughs> Nieproporcjonalny się zrobiłeś po tym deszczu. Stasiu ma w ogóle bardzo tłuste pióra. Myślałam, że jest bardziej wodoodporny. Co z twoim ogonkiem? Co to za ogonek taki wyliniały? Tasiek. Jak stoi krzywo, jaki palec ma krzywy. Te jak siedzą. Ale was babcia będzie wyzywać. Powie, kury wypadł z progu. Zobaczycie. Kury nie mogą się załatwiać na progu, bo babcia musi sprzątać wtedy. <laughs> Kokolina. Dobrze ci na wycieraczce? <laughs> Widziałeś, Ares? <laughs> Kury, które się wprowadziły na wycieraczkę. Kokolinko, może do domu cię wezmę od razu, co? Może wolałaś w domu mieszkać? Kokolinko, ale bym się nasprzątała po was. Wcale bym was nie chciała w domu. Chyba że pampersy bym wam założyła. Tak, Koko? Gdzie Leghorn? A ten Leghorn jest taki cwany. Ona wie, że jak wieczorem ją wołam, to że chcę ją złapać i zanieść do kurnika i tak przede mną ucieka, muszę ją gonić po całym podwórku. I w pewnym momencie przykucnę ją, zawołam i ona sama przychodzi. Najpierw ucieka, a potem taki moment przychodzi, że sama na mnie wskoczy i ją zanoszę. Arciu, ja nie wiem, czy to dobry pomysł, żeby te kury mokły cały dzień. Kokolina, na pewno nie chcesz wrócić z powrotem? Chodź, się schowamy, bo to znowu pada. Ciekawe, jak wygląda takie płukanie konia, bo nigdy nie byłam przy czymś takim. Czy to się rozrabia wodę z lekarstwem? Widać nawet, że się oczyszcza, jak podniesie ogon. I czy to się wlewa i merda tam? Źrebak, co ty zjadasz? Fuj! Źrebak! Arciu, ale Epoka jest bardzo dzielna, nie? Twarda jest. Boli ją, ale nie pokazuje po sobie. Ktoś tam bąka puścił. To nie ty? Co tam, źrebaczku? Tylko nie wychodź. Gdzie źrebak do ciebie? Nie wychodź. Ona się nauczyła wychodzić pierwsza. Nie obracaj się, ona nie wyjdzie, ja jej nie puszczę. No i się na mnie nie patrz. Przyszedł źrebak do ciebie, a nie do mnie. Nie, nie wychodź. Bo się mama denerwuje, zobacz. Ledwo chodzi. Nie możesz broić. Tak? No i gdzie masz tą babcię? Co to w ogóle jest poradnia bólu? Co oni będą tam babci robić? Taka śmieszna nazwa. Pewnie nic jej nie poradzą. Babcia najpierw narzeka, że ją wszystko boli, a później od rana do wieczora robi i później jeszcze bardziej narzeka, że ją boli. I spać nie może po nocach.
Arciu, tam chyba u góry, tam na szafie jak się odwrócisz, tam chyba twoje smaczki leżą. Nie masz robić papa. Tam jak się odwrócisz, smaczki chyba są na tym. <laughs> Ale wam już papa robi. Myszko, zrób koło. Zrób koło. Koło i zobacz, tam przynieś, u góry smaczki są, przynieś. Odwróć się. Odwróć się. <laughs> No i przynieś. No. O, widzisz. Pokaż. Zobaczymy, czy tam są smaczki. No dobra. Dostaniesz smaczkę, jak zrobisz au. Nie słyszałam. Au? Au? Wow, jeszcze raz? No, ale nie tak ci... Głośniej. Głośniej. Dobra, proszę, czekaj. Złapiesz? Jeszcze raz. Au? Au? Wow. Au? No super, już daję smaczka, poczekaj. No dobra, zrób papa, bo babcia zaraz przyjedzie, weterynarz przyjedzie. Ty musisz iść tam, być zamknięty, bo się będzie bał weterynarz. A to chyba pani przyjedzie teraz, wiesz? To zrób papa i my musimy wszystko przygotować tutaj. Rób papa. Okej.